W dzisiejszym odcinku zobaczycie: Siri w końcu ma dostać mózg z prawdziwego zdarzenia. Apple idzie po pomoc do Google. Szwecja wyrzuca hit z list przebojów. Powód? To był artysta zrobiony przez AI. Reklamy w ChatGPT? OpenAI odpala test, bo kasa musi się zgadzać. Sztuczna inteligencja rzuca się na medycynę. Zaczyna się wielka gorączka złota. Niemcy biją na alarm. AI fałszuje obrazy Holokaustu i zalewa social media. Siri w końcu ma dostać mózg z prawdziwego zdarzenia. Apple idzie po pomoc do Google. Apple szykuje największą zmianę w Siri od lat, ale robi to w sposób, który może zaskoczyć. Zamiast rozwijać wszystko samodzielnie, firma coraz wyraźniej stawia na współpracę z Google i jego sztuczną inteligencją Gemini. I nie chodzi tylko o to, żeby Siri odpowiadała mądrzej, ale żeby cały iPhone zaczął działać jak prawdziwy asystent, a nie tylko gadżet do prostych komend. Według zapowiedzi nowa generacja rozwiązań Apple Intelligence ma być oparta na modelach Gemini i chmurze Google. Apple mówi wprost, że to fundament przyszłych funkcji, w tym bardziej spersonalizowanej Siri, która ma pojawić się jeszcze w tym roku. Najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że zobaczymy to w jednej z większych aktualizacji systemu, która ma rozpocząć całą serię zmian rozłożonych na etapy. Na start dostaniemy Siri, która wreszcie będzie rozumiała kontekst i potrafiła normalniej rozmawiać. Później mają dojść funkcje pamiętania wcześniejszych rozmów, a także bardziej proaktywne podpowiedzi, czyli telefon sam zasugeruje działanie, zanim w ogóle o tym pomyślisz. Przykład jest prosty. Jeśli masz lot w kalendarzu, a na drogach robią się korki, asystent może wcześniej uprzedzić, że warto ruszyć szybciej. W kolejnych wersjach systemu Apple ma dorzucać jeszcze więcej funkcji opartych na AI, w tym wyszukiwanie w sieci w nowym stylu, rozwiązania zdrowotne i większą przebudowę osobowości Siri. Krótko mówiąc, jedna aktualizacja ma być tylko początkiem, a nie finałem. Z perspektywy Polski najważniejsze jest jednak coś innego. Siri od lat nie mówi po polsku, co dla wielu osób kompletnie zabija sens używania asystenta. A skoro Gemini radzi sobie z polskim bez większego problemu, to właśnie ta współpraca może być dla Apple najlepszą okazją, żeby wreszcie nadrobić zaległości. Bo nawet najlepsza sztuczna inteligencja na iPhone'ie niewiele zmieni, jeśli nadal trzeba będzie przestawiać telefon na angielski, żeby w ogóle dało się z niej korzystać. Szwecja wyrzuca hit z list przebojów. Powód? To był artysta zrobiony przez AI. W Szwecji właśnie wydarzyło się coś, co może być początkiem nowej wojny w muzyce.
Piosenka, która w kilka tygodni zebrała miliony odsłuchów i była numerem 1 na Spotify, została zablokowana na oficjalnych szwedzkich listach przebojów. Powód jest prosty, ale mocny. Utwór został stworzony przez sztuczną inteligencję. Chodzi o kawałek Jag vet du är inte min, czyli po polsku Wiem, że nie jesteś moja. Brzmi jak spokojny, folkowo-popowy numer o złamanym sercu. Delikatna gitara, melancholijny klimat i głos wokalisty o imieniu Jakub, który śpiewa o rozstaniu, niespełnionych obietnicach i samotności. Tyle że Jakub, jak się okazało, nie jest realną osobą. To cyfrowa postać. Dziennikarze zaczęli drążyć temat, bo artysta nie miał żadnych koncertów, żadnych wywiadów i właściwie żadnej sensownej obecności w mediach społecznościowych. Śledztwo doprowadziło do ludzi powiązanych z duńską firmą zajmującą się wydawaniem i marketingiem muzyki, a część z nich pracuje tam w dziale sztucznej inteligencji. Twórcy projektu, podpisujący się jako Team Jacob, bronili się, że to nie było kliknięcie jednego przycisku. Twierdzą, że za piosenką stoi zespół kompozytorów i producentów, którzy włożyli w to czas, emocje i pieniądze, a sztuczna inteligencja była tylko narzędziem wspierającym proces twórczy. Na pytanie, czy Jakub jest prawdziwy, odpowiedzieli wymijająco, że to zależy od definicji, bo uczucia w muzyce są prawdziwe, bo pochodzą od prawdziwych ludzi. Ale szwedzka organizacja branżowa postawiła sprawę jasno. Jeśli utwór jest w większości wygenerowany przez AI, to nie ma prawa znaleźć się na oficjalnej liście przebojów. I koniec. To dzieje się w kraju, który mocno stawia na rozwój sztucznej inteligencji, ale jednocześnie rosną tam obawy, że AI może zabrać muzykom sporą część dochodów. Nie brakuje jednak miejsc, które patrzą na to odwrotnie. Na przykład amerykańskie zestawienia typu Billboard dopuszczają takie utwory, jeśli ludzie ich faktycznie słuchają. I to jest sedno sporu. Czy lista przebojów ma nagradzać popularność, czy człowieka? Szwecja właśnie pokazała, że woli tę drugą opcję. Reklamy w ChatGPT? OpenAI odpala test, bo kasa musi się zgadzać. ChatGPT właśnie wchodzi w etap, którego wielu się spodziewało, ale i tak brzmi to trochę jak koniec pewnej epoki. OpenAI ogłosiło, że dla części użytkowników ChatGPT zaczną pojawiać się reklamy. Na razie to test, który rusza w Stanach Zjednoczonych i obejmie osoby korzystające z darmowej wersji oraz nowego, tańszego abonamentu o nazwie ChatGPT Go. Ten plan ma kosztować około 8 dolarów miesięcznie i ma być dostępny globalnie, a reklamy mają wyglądać jak banery wyświetlane po wpisaniu zapytania. Przykład? Jeśli poprosisz ChatGPT o polecenie miejsc do odwiedzenia w Meksyku, możesz zobaczyć reklamy wycieczek albo hoteli. OpenAI zapewnia, że reklamy nie będą wpływać na odpowiedzi modelu i że firma nie będzie przekazywać danych z rozmów reklamodawcom. Oficjalny powód jest prosty. Chcą udostępniać narzędzie większej liczbie osób, ale z mniejszymi limitami. A to kosztuje, więc trzeba szukać nowych źródeł przychodu. I tu zaczyna się prawdziwy kontekst. Branża AI pali gigantyczne pieniądze, a inwestorzy coraz częściej pytają, Kiedy to wszystko zacznie na siebie zarabiać? Według doniesień OpenAI miało działać na dużej stracie, a tylko niewielki procent użytkowników płaci za subskrypcję. A przypomnę, że oprócz darmowej wersji są też droższe pakiety, od bardziej ludzkich cen aż po poziom dla najbardziej wymagających. To też pokazuje, że internet wraca do starego schematu. Jeśli coś jest masowe, to prędzej czy później pojawiają się reklamy. Nawet jeśli szef OpenAI kiedyś mówił, że ich nie znosi i traktuje je jak ostateczność. Pytanie brzmi więc nie czy, tylko jak bardzo. Bo jeśli ChatGPT ma być codziennym narzędziem do pracy, planowania i wyszukiwania informacji, to reklamy w takim miejscu mogą zmienić sposób, w jaki ludzie odbierają odpowiedzi AI. I to może być dopiero początek. Sztuczna inteligencja rzuca się na medycynę. Zaczyna się wielka gorączka złota. W świecie sztucznej inteligencji właśnie zaczęła się nowa gorączka złota. I tym razem nie chodzi o biura, reklamy ani rozrywkę, tylko o medycynę. Firmy AI dosłownie gromadzą się wokół ochrony zdrowia i robią to w ekspresowym tempie. Wystarczy spojrzeć na to, co wydarzyło się w ostatnich dniach. OpenAI przejęło startup medyczny Torch, Anthropic wypuścił wersję Claude'a przeznaczoną dla sektora zdrowotnego, a projekt Merge Labs, wspierany przez Sama Altmana, zebrał gigantyczne finansowanie już na samym starcie przy bardzo wysokiej wycenie. Pieniądze, produkty i pomysły lecą do medycyny jak do najpewniejszego biznesu dekady. Powód jest prosty. Zdrowie to ogromny rynek, na którym każda oszczędzona minuta i każda lepsza decyzja naprawdę ma znaczenie. AI ma pomagać lekarzom szybciej analizować dokumentację, tworzyć podsumowania wizyt, wspierać diagnostykę i prowadzić rozmowy z pacjentami przez narzędzia głosowe. Dla firm to wielka szansa, bo w medycynie wszystko jest skomplikowane, a jednocześnie strasznie obciążone papierologią. Tyle że razem z tą falą entuzjazmu wracają bardzo konkretne obawy. Największa z nich to halucynacje, czyli sytuacje, w których model podaje coś pewnym tonem, ale jest to błędne albo wręcz wymyślone. A w medycynie taki błąd to nie literówka w mailu, tylko ryzyko realnej krzywdy. Drugi problem to bezpieczeństwo. Systemy pracujące na danych pacjentów stają się idealnym celem ataków, bo tam nie ma miejsca na wycieki ani kompromisy. Jeśli sztuczna inteligencja ma wejść do gabinetów i szpitali na stałe, to musi być nie tylko skuteczna, ale też maksymalnie przewidywalna i odporna na błędy. Wygląda więc na to, że medycyna staje się kolejnym frontem wojny o dominację w AI. I jeśli ta branża naprawdę pójdzie w stronę automatyzacji, to zobaczymy falę podobnych AI wersji w wielu innych usługach. Tylko że w ochronie zdrowia nikt nie będzie klaskał za sam efekt wow. Tu liczy się jedno, czy to działa bezpiecznie.
Niemcy biją na alarm. AI fałszuje obrazy Holokaustu i zalewa social media. W Niemczech rośnie poważny niepokój wokół sztucznej inteligencji, która zaczyna fałszować i spłycać jedną z najtragiczniejszych kart historii. Rząd oraz instytucje zajmujące się pamięcią o Holokauście domagają się, by platformy społecznościowe zatrzymały falę sztucznie generowanych obrazów, które według nich zniekształcają fakty i trywializują cierpienie milionów ofiar. Chodzi o coraz popularniejsze w sieci grafiki i ilustracje tworzone przez modele generatywne, które pokazują sceny, które nigdy nie miały miejsca. Są to m.in. wymyślone spotkania więźniów obozów koncentracyjnych z wyzwolicielami, mocno podkręcone emocjonalnie obrazy dzieci za drutem kolczastym albo dramatyczne kadry udające dokumentalne zdjęcia. Problem w tym, że dla wielu odbiorców takie treści wyglądają wiarygodnie, przez co zaczynają mieszać się z prawdziwymi archiwaliami. Instytucje związane z miejscami pamięci ostrzegają, że tego typu obrazy nie tylko upiększają i kiczowato przerabiają tragedię, ale też budują nieufność wobec autentycznych dokumentów historycznych. Innymi słowy, ludzie widząc fałszywki mogą zacząć wątpić również w prawdę, a to już jest prosta droga do chaosu informacyjnego. Niemiecki minister odpowiedzialny za kulturę i media poparł działania muzeów i centrów dokumentacyjnych, podkreślając, że takie materiały powinny być wyraźnie oznaczane jako wygenerowane przez sztuczną inteligencję, a w niektórych przypadkach po prostu usuwane. W jego ocenie to kwestia szacunku wobec osób prześladowanych i zamordowanych przez nazistowski terror. W liście podpisanym przez instytucje związane m.in. z Bergen-Belsen, Buchenwaldem czy Dachau pojawia się też mocne ostrzeżenie, że część takich treści jest tworzona dla klików i zarobku, a część może być używana celowo do rozmywania faktów, odwracania ról ofiar i sprawców albo szerzenia narracji rewizjonistycznych. Autorzy apelu chcą, żeby platformy nie czekały, aż użytkownicy zaczną zgłaszać fałszywe materiały, tylko działały z wyprzedzeniem. Chodzi o szybkie blokowanie monetyzacji, jasne oznaczanie takich treści i realne ograniczenie ich zasięgów. To kolejny dowód na to, że zalew niskiej jakości AI slop może nie tylko irytować, ale też zatruwać nasze postrzeganie rzeczywistości. A kiedy zaczynamy mieć problem z odróżnieniem prawdy od fikcji, to przegrywają wszyscy. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata sztucznej inteligencji i pomóc nam rozwijać ten kanał, zachęcam do subskrypcji i komentowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.